Here we go.
Na zaproszenie Stowarzyszenia Akademia Volley Stars, które współpracuje z naszą szkołą, odwiedziła nas najbardziej utytułowana polska siatkarka Małgorzata Glinka-Mogentale. Dwukrotna mistrzyni Europy założyła fundację, której celem jest promocja piłki siatkowej wśród dzieci i młodzieży.
Dzień dobry, jaką uczennicą była Pani w szkole?
No, może następne pytanie. <laughs> Uważam, że normalną, średnią. Na pewno nie wywyższałam się z jakichś super ocen, bo ja jednak ten sport mi zajmował dużo czasu.
Co najczęściej wspomina Pani ze szkolnych lat?
Najczęściej? No moją klasę, która była bardzo fajna i mam do tej pory różne takie znajomości jeszcze, które utrzymuję. No i boisko sportowe.
W czasie spotkania z młodymi sportowcami opowiedziała między innymi o początkach swojej kariery, pierwszych treningach, sukcesach i wielkiej pasji do siatkówki.
Mówimy Pani siatkarka pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Czy to spełniło Pani marzenia?
Tak, oczywiście na sportowe, sportowej kariery myślę, że już więcej nie można. Wiadomo, że fajnie by było, jakby była jeszcze ta olimpiada i medal, ale no uważam, że kariera zakończona z sukcesem.
A jakieś porady dla młodych sportowców?
Porady takie, które robiłam tutaj na hali, ale trochę byłam rozproszona, bo duży obiekt i też ciężko. Myślę, że przede wszystkim nie kłaść za dużo na siebie takiego obciążenia, że musisz wygrać, musisz zrobić coś dobrze, musisz zdać dobrze egzamin, bo to deprymuje. I powtarzam jeszcze raz, żeby, żeby odpuścić trochę czasami i, i to na pewno bardziej pomoże niż taki stres paraliżujący, który jest przeszkad- który przeszkadza przede wszystkim.
W imprezie wzięli udział uczniowie ostrowieckich szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Honorowy patronat nad przedsięwzięciem objął pan prezydent Jarosław Górczyński. Tego typu spotkania są dla młodych ludzi inspiracją i zachętą do profesjonalnego i rekreacyjnego uprawiania sportu. Wszystkich zmotywowanych uczniów budowlanki zapraszamy na zajęcia pozalekcyjne z piłki siatkowej, które prowadzi pan Krzysztof Wójcik.
Sportowcom młodym jeszcze mogę poradzić, żeby jeżeli są już sportowcami i kochają to, to niech to robią do końca życia.
Ostatnie pytanie. Gdyby nie sport, to kim by chciała Pani zostać?
O, ciężkie pytanie, bo tak jak mówię, skoncentrowałam się na tym sporcie praktycznie od dzieciństwa. Chciałam, a czy bym została, to są dwa różne rzeczy, dwie różne rzeczy. Na pewno bym chciała zostać pisarką. Myślę, że intrygujące. O tak, zostawmy tak.
Dobra, dziękuję bardzo.